Siemano, kręcę taki odcinek, w którym rozebrałem magnetowid na części. Pójdę go umyję. Rozebrałem, tak jak tutaj widzicie, całą elektronikę. Zaraz wam to dokładnie pokażę. Rozebrałem wszystko. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Teraz to już się tym bawię tak całkowicie na luzie. Mam nadzieję, że będzie, że wyjdzie mi jakiś fajny materiał. <clears throat> Jak tutaj widzicie, wszystko rozebrałem. Cała, wszystko to, co jest elektryczne, elektroniczne. O, wszystko. Zostały tutaj gołe bebechy, goły metal. Tutaj widzicie, to też wyciągniemy. Wszystko pójdzie się wyprać. Głowica odciągnięta. Wszystko, no całą elektronikę odłożyłem. Tak jak tu widzicie, tak jak tam widzicie, tu jeszcze obudowa. Także zaczynam zabawę na maksa, na całego. Dobra, jedziemy tym razem z garażu, jedziemy. Mamy w wodzie, rozumiecie, części V H S-a. Moczyły się całą noc. Więc za chwilę będziemy patrzeć, umyjemy, jak nam to wyjdzie.
Chłopie, coś ty zrobił.
No i jak widzicie, tak zakończyły się moje zmagania z V H S-em, z Samsungiem V K dwanaście sześćdziesiąt. Jak uprzedzałem na początku, niestety no, wyszło jak wyszło, co tu dłużej mówić. Następnego już, który będę Wam pokazywał, nawet jak byłby zepsuty, to nie ma szans, żebym go rozkręcał. Nie będę się nad tym doktoryzował, nie będę się tym bawił, bo skończy się tak samo jak z naszym kochanym tutaj Samsungiem. Yy, także na tą chwilę obecną <clears throat> koniec takich eksperymentów. I cóż mogę więcej powiedzieć? No, widzimy się w jakimś następnym odcinku poświęconemu kolejnemu, nie wiem, jakiemuś sprzętowi, lub może będziemy malucha robić. Mam jednego starego peceta do ogarnięcia, <clears throat> także będziemy sprawdzać. Mam nadzieję, że coś się wykmini. Także do następnego.
Hi.